E, siema Kowal. Discord już jest. Zapraszam na Discorda. W opisie Twitcha masz.
Nasze siły spisują się wyśmienicie. Utrzymujemy sektory.
Mam helkę?
Jestem. Nice, nice. O, Adi, Adi, Adi. Aha, dobra, myślałem, że się kręcimy.
A, no to super.
A ty jesteś? A, nie, ty prowadzisz, ja widzę.
Eee, to ta, dopiero na dwadzieścia cztery, dwudziestoczterogodzinnym streamie będzie dużo więcej gierek. Escape from Tarkov, Call of Duty Warzone, Forza będzie, e, Halo Infinitive,
Infinity.
e, i jak tam jeszcze było? State of... Jak tam było?
D K.
State of Decay, dokładnie. Także tam dopiero zagramy parę innych gierek. Halo nuda, pisze Kowal. <laughs> No my jeszcze nie graliśmy, a trzeba sprawdzić.
Nasz był.
Sprzymierzeńcy zabezpieczają cel Charlie jeden.
Helka?
Helka, no. Dostaję ładnie. Gdzie on jest? Nie widzę go.
Używają zasoby wsparcia, ale musimy ich jeszcze bardziej osłabić.
No już wyżej wlecie. Ten zleci, to ja w niego będę mógł strzelać. Przy C dwa jest Helka.
Jeden z naszych celów został utracony. Kontrolujemy sektor Bravo.
Wyżej, wyżej musisz.
Trafili nas z lewej!
Pali się?
Strzelają do nas z prawej! Wsparcie jest dostępne. Jeśli ktoś go potrzebuje, powiadomcie.
Dobra.
Jest. Jeszcze jeden tu jest pojazd, nie? Na znaczniku. I helikopter za nami. O kurwa.
Dobra, chowam się.
Cel Alfa jeden jest atakowany.
Skakać?
Nie, nie, nie.
Helka nas może gonić. O, goni nas Helka. Albo i nie.
Ty masz jakieś ten? Yy, leczenie dla Helki, czy coś takiego?
Nie.
No dobra, teraz się leczę. Czekamy chwilę.
Ale to, ale to oznaczanie jest chujowe tutaj.
No, bardzo jest nieprzyjemne. Powinno zaznaczyć jako pojazd, a nie kurwa jako znacznik.
Mm.
To jest akurat bardzo bez sensu i bardzo na minus.
Dobra, dawaj. Na team.
Na którą masz te roboty?
Na północ. Która jest? szesnaście.
Dobra, trzeba ją gonić teraz. O, dużo jest.
Przegrzałem, fuck, sorry.
Brawo, zajebiście.
Gdzie?
Nie wiem. Pewnie na dachu. Możliwe bardzo. Helka na pod nami?
Pod nami?
Tak.
No ale zostało. Nie ma jej.
Brawo, zajebiście.
Oluj, oluj, oluj.
Nie wiem od kogo. Chowam się za ten.
Czołg, czołg.
<gasps> O kurwa.
O, oj, oj.
Dobra, git. Git, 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 git.
Dasz radę, dasz radę, dasz radę. Okej.
Kurwa, myślałem, że się zmieścimy, ty.
Okay. <laughs> Kurwa w ping-ponga gra. Się odbija.
Jak jest chyba na ziemi, to się szybciej ładuje, tak mi się wydaje.
Może być. Ty trzeba by było coś poprzejmować też, nie? Bo my przegrywamy teraz.
No ale jak będziemy niszczyć im helki, to też już dużo da.
No, gdyby nasz team jeszcze coś robił, to... Czołg.
Gdzie?
A nie, to był nasz, sorry. Ale tutaj.
O luju. Apache Warchief.
Która to jest bazuka?
Nie. Nie wiem.
Dobra, trzeba poprzejmować trochę. Nie ma żadnego pojazdu nawet, żeby dojechać tam.
Ja biorę C dwa, się spawnię i skaczę na dół.
Gdzie tu jest wyjście z tego budynku? Pał, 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 pał.
Ja się od ziemi odbiłem, what the fuck?
<laughs>
What?
Siła naszych wojsk spadła o połowę. Nasze siły kontrolują teraz sektor Bravo.
Ten jakim pierdzi kółkiem tam jedzie, ty.
Kontrolujemy większość sektorów pola bitwy.
Co, co? Aha. Fajno.
Kurwa!
O, zabiłeś.
Weź to... What the fuck? Co jest kurwa? Zapisuję to.
Hm?
Co ja odjebałem, ty? Boże święty.
Fajno.
Kurwa! Weź to...
Zabiłeś.
What the fuck? Jeszcze nie to wziąłem. Co jest kurwa?
Na plecach mamy, nie?
Ja mam tą transportową. Ale chłopa z bazuki tam wyjaśniłem, ty, wy, ty, fy.
Śmiesznie wyglądają te pojazdy. Taki kloc, chłopie.
Mhm.
Które masz stronę działko? Prawą, nie?
Na górze. No, prawo bardziej.
Pod nami. Osłania, ja podnoszę naszego.
Rozpoczynamy atak na cel.
Ja mogę wysiąść.
Nie widzę.
Ja nie jestem w środku, jak coś, jestem obok.
Mm.
Chciałem tego, tego zajebać.
O, wchodzę.
Ja, podniesiesz mnie?
Zaraz spróbuję.
Wróg zajął całość sektora Bravo.
Dzięki. Dobra, uciekaj stamtąd. Uciekaj, uciekaj.
No, uciekaj, jak strzelam się z typem, nie? Aduś.
O, ale zajebał mnie.
Nie, nie.
Udało nam się
Nawraca.
Nasze siły zabezpieczyły cel Alfa dwa.
Boże. Dostał, ale... <laughs>
Zostało już niewiele sektorów.
Są tu nasi, nie ma ich. Dobra, jest autko. Wpierdalamy. Oj, oj, oj. Już jest most, jak coś.
Ja wyszedłem. Dawaj.
A spoko. Carbonara.
Ja pierdolę, jeszcze mi fajerwerki dają.
E? E.
No, zaraz nie wiem. Albo kot mi się spierdolił.
Kurwa, to mój dom strzela.
Weź tu, weź tu, weź, weź. Dobra, git. Teraz możemy na A jeden pójść.
Typ z nami?
Udało nam się zająć sektor Bravo. Kontrolujemy większość sektorów pola bitwy. Jeden z naszych celów został namierzony.
No nie, no nad bazuką przeleciał, co jest?
Tu są dwa pojazdy, nie?
Tak. Chłop nad bazuką chłopie przeskoczył.
Hmm.
No nie, mnie wysadził. Kolek, spadłem nisko. Się będę respił na tobie.
Ej, ja z C dwa będę po prostu skakał tam, wiesz?
Dobra, mam helkę to żeby tam podlecieć, może coś ustrzelić i cofnąć.
To dobrą czy lepszą?
Zabrać cię? Tą gorszą.
To masz tą lepszą czy gorszą? A to nie. Ty, jak puścić ten jebany spadochron? What the fuck? Jesteśmy...
Carbonaura.
<laughs> A jeden dwa.
Carbonaura. Nie ma kampienia, kurwo jedna. Naura.
No to Boże święty. Ale paruwa ze mnie.
Jeszcze jedno natarcie, a zwycięstwo będzie nasze.
No.
Dobra, mam... Dobra, mam tą helkę dobrą.
Ja.
Brać cię, czy potem?
Mm, jak, ja i tak zaraz pewnie zginę. To. No tak, już jest koniec.
Atakujemy cel Alfa dwa.
Nie, za dużo ich tam było. O Boziu.
Zabezpieczono jeden z celów.
Dobra, ale wygraliśmy. Gitara.
Hmm.
To dalej podbój, czy Team Deathmatch, czy Tarkov?
D- dawaj. D- Ech, dawaj deathmatcha.
Dobra. No jakoś, nie wiem, ciekawsze są mi się wydaje te deathmatche.
Dobra robota, ale nie lubię przechwałek.
Mm.
Wspaniale!
Ciągle praca, bez zabawy.
Już myślałem, że znowu dostaniesz tego. Wyjątkowy wynik.
Coś ty chujowo mi szło.
Nie no, właśnie pasażerem tam zajebiście, żeś zajebał ich.
No, trochę tak. Ale chodzi sobie trudno.
Przejdź do lobby, wyłącz, wróć, portal, Team Deathmatch.
Hej, jestem gotów.
Tą, tą. Dobra, trzeba dać rangę chłopakom tam. Tylko że nie wiem czemu. Eee,
A?
Nie wiem czemu dałem cię do groma i nie wyświetlasz się na kanale wyżej.
Nie wiem. Znaczy ja mam rangę grom.
No tak, ale nie wyświetlasz się po prawej stronie, wiesz co chodzi?
Mm.
Nie wiem czemu tak. Coś się chyba zrypało.
Widzisz?
Dobra. Chyba Bizonem sobie pogram. Tak, tak. Boże, nie kamp, ty kurwo głupia! Medykiem tutaj zagram, żeby sobie porobić punkty. Dymny. Pancerz? No, pancerz jest git. To jak co, ale ten pancerz dużo daje.
Wróg padł! Zajmę się tobą. Sojusznik oberwał! Opatruję rannych! Ponosimy straty! Trafiłam wroga! Pomogę ci! Przeładowuję!
Potem możemy sprawdzić, czy Tarkov działa, bo ja bym sobie zagrał tego Tarkowa.
Spoko.
Żebyś wiesz, to ja włączę sobie Team Deathmatch i po prostu włączysz, sprawdzić, czy działa, nie? Bo żeby stream nie był czarno-biały.
Mhm.
Najlepsze jest to, że jak ten, jak był ta, jak Tarkowa mieliśmy włączonego, nie?
Mm.
To ja miałem, wiesz, jak ekran ustawiony, kurwa? Miałem tak ustawiony, że był move.
Że co był?
Że ek było wykrywanie ekranu, a nie gry. Rozumiesz, co chodzi?
Aha.
I kurwa miałem ekran, dlatego miałem mniej F P S-ów w grze i na streamy.
Mm. No kurwa, zrespić się nie da, co za zjebana gra.
A no dobrze, Misiek, ja specjalnie nie odbierałem, bo mi telefon się zawieszał cały czas.
Granat w powietrzu!
Nie kamp ty, kurwo.
Właśnie wszyscy kampią, nie?
Chłopie. Masakra.
Oddychaj, pomogę ci.
No i zajebiście, skakać nie mogę, kurwa. Ta gra jest spierdolona, nie? Taki mem ta gra, to jest gorszy niż Cyberpunk, przysięgam ci.
Mm.
Chłopie, skakać nie mogę. Nie, nie podniesiemy. A już myślałem.
Rzucam granat! Ponosimy straty!
No i plecy. Za dużo, za dużo tych ludzi. Co mi się z ekranem stało?
Co się stało?
Chłopie, mam białe, mam niebieski ekran. Ale to nie jest od karty graficznej, ty. Bo znowu, mam normalny.
Nie wiem, nie wiem.
Why you kill me?
Dobra, daj w tego Tarkowa spróbujmy, co?
Mhm. Z chęcią.
Dobra, włączę się już.